Dzisiaj kebaby wegetariańskie. Tak, bez mięsa są super pyszne. Zaczynamy od 250 g czerwonej soczewicy, którą płuczemy, odcedzamy i zalewamy zimną wodą. I odstawiamy na 20 minut. Po tym czasie odcedzamy, zabieramy się za warzywa. Jedną marchewkę obieramy, ścieramy na dużych oczkach i siup do miski. Jedną średnią cebulę obieramy, drobno kroimy i dorzucamy do marchewki. Kawałek 100-gramowy kapusty kroimy drobno i do miski. Jednego średniego ziemniaka obieramy, ścieramy na dużych oczkach i dorzucamy do pozostałych warzyw. Na patelni rozgrzewamy 2-3 łyżki oleju i wrzucamy warzywa na rozgrzany tłuszcz. Mieszamy, dodajemy szczyptę soli i smażymy przez 5-6 minut mieszając. Odkładamy. Do pojemnika blendera wrzucamy namoczoną wcześniej soczewicę. Zabieramy się za 4 ząbki czosnku, które obieramy i dodajemy do pojemnika blendera. Kawałek imbiru obieramy, jakieś 2 cm dorzucamy do blendera i wszystko miksujemy dokładnie. Następnie jeden pęczek kolendry kroimy na mniejsze kawałki i wrzucamy do zmiksowanej soczewicy. Blendujemy. Jedną cytrynę przekrawamy i wyciskamy z niej sok. Dodajemy pół szklanki panko, no jeżeli chcecie bezglutenowo, to zastąpcie panko orzechami. Dosypujemy pół łyżeczki soli, pół łyżeczki garam masala, jedną łyżeczkę pieprzu cayenne, jedną łyżeczkę czarnego pieprzu i jedną łyżeczkę kuminu. I finalnie dokładnie blendujemy. Do dużej miski wrzucamy usmażone warzywa i dodajemy zblendowaną masę. Dosypujemy pół łyżeczki sody. Wszystko dokładnie mieszamy. Z powstałej masy formujemy małe kotlety. Na patelnię wylewamy olej i rozgrzewamy. Smażymy kotlety na rozgrzanym tłuszczu po każdej ze stron, aż do zarumienienia. No i to właściwie gotowe, ale jeszcze bardzo ważne. Ten film powstał m.in. dzięki wsparciu patronów. Dziękuję Wam serdecznie i oczywiście zapraszam do dołączenia do ich grona na Patronite. Czas podać nasze kebaby z sosem ziołowym. Jak chcecie przepis na sos, piszcie koniecznie w komentarzach. Zrobię o tym film. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie proszę łapkę w górę, komentujcie i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.